Witajcie na kanale czajna.pl. Za każdym razem, jak szukam jakiegoś produktu, na przykład na AliExpress, to bardzo dużo czasu poświęcam na czytanie opinii czy porównywanie parametrów w danym zakresie cenowym. I dlatego też postanowiłem ruszyć z serią najlepszych, najciekawszych i najlepiej ocenianych gadżetów z chińskich stron, m.in. z AliExpress, z Banggood.com czy Gearbest.com. I celem tej serii jest przybliżenie Wam najlepszych produktów z danej kategorii. Wiele produktów miałem okazję przetestować i bardzo chętnie podzielę się swoją opinią. W ogóle to zachęcam do odwiedzania strony czajna.pl, na której znajdziecie sporo recenzji właśnie z chińskich stron, kuponów i kodów rabatowych. Także zapraszam do odwiedzania. I na pierwszy odcinek wybrałem 5 najciekawszych gadżetów z AliExpress, które powinny znaleźć się w samochodzie. Jump Starter, czyli taki power bank, który pozwala na rozruch pojazdu w przypadku, gdy akumulator odmówi posłuszeństwa. Dodatkowo działa jako taki normalny powerbank i można nim ładować wszelkie urządzenia jak smartfon, tablet i tym podobne. Wybrałem tutaj trzy najpopularniejsze modele, które można znaleźć na AliExpress, w tym dwa firmy 70mai oraz jeden od firmy Baseus. Zacznę od firmy 70mai. Jest to firma, która należy do ekosystemu Xiaomi, a ich najpopularniejszym produktem są wideorejestratory, a mianowicie model 70mai Pro, którego recenzję oczywiście znajdziecie na stronie czajna.pl. Jakość ich produktów jest na wysokim poziomie, wystarczy zerknąć w opinię jakiegokolwiek produktu dostępnego na AliExpress. Od firmy 70mai wybrałem model, który ma pojemność 11 000 mAh oraz wersję Max z baterią o pojemności 18 000 mAh. Pierwszy kosztuje około $50, na wyprzedaży można go zakupić nawet poniżej 40. Natomiast koszt drugiego to około $80 i również na wyprzedaży można by było zejść spokojnie o $10, czyli kupić go gdzieś w granicach $70. Obydwa urządzenia mają zabezpieczenia przed przegrzaniem, polem magnetycznym, przeładowaniem itd., itd. Dodatkowo mają wbudowaną latarkę LED, mogą pracować w temperaturze od minus 20 do 60 stopni Celsjusza. Wersja 11 000 mAh ma prąd rozruchowy 250 A, a prąd szczytowy to 600 A. I jest kompatybilna z pojazdami benzynowymi do 4 litrów, pojazdami diesel o pojemności do 2 litrów i wszystkimi motocyklami. Natomiast wersja Max ma prąd rozruchowy 450 A i prąd szczytowy 1000 A.
i jest kompatybilna z pojazdami benzynowymi do 8 litrów, pojazdami diesel o pojemności do 3,5 litra i oczywiście wszystkie motocykle. W zestawie oprócz samego jump startera dostajemy porządne duże klemy, gniazdo samochodowe do podłączenia oraz kabel USB do ładowania. Trzecią propozycją jest model od firmy Baseus. Tutaj także nie będziecie zawiedzeni, jeśli chodzi o jakość wykonania. Z tej firmy polecam także kable do ładowania oraz ładowarki. Ten model od firmy Baseus jest najtańszy z całej trójki i ma najwięcej zamówień na AliExpress. Można go dostać za około $40, czyli jakieś 150 zł. Ale tutaj w parze z ceną idzie oczywiście mniejsza pojemność akumulatora. Jest to 8000 mAh z prądem rozruchowym 400 A i prądem szczytowym 800 A. Kompatybilny jest z pojazdami benzynowymi o pojemności mniejszej niż 4 litry, pojazdami diesel o pojemności mniejszej niż 2,5 litra. No i oczywiście wszystkie motocykle. Także posiada różnego rodzaju ochronę przed przegrzaniem, przeładowaniem oraz ma wbudowaną latarkę z trzema trybami świecenia. Na drugiej pozycji znalazł się kolejny produkt od firmy 70mai, a mianowicie kompresor powietrza 70mai w wersji Lite. Można go zakupić na AliExpress z polskiego magazynu za około $35. Mi udało się go dostać za 25 na ostatniej wyprzedaży AliExpress. Urządzenie nie ma akumulatora i musi być podłączone do zapalniczki samochodowej. Wytwarza ciśnienie do 11 barów i według producenta oponę średniej wielkości można całkowicie napompować w mniej niż 5 minut. Po osiągnięciu wymaganego ciśnienia automatycznie się wyłącza. Na górze obudowy znajduje się cyfrowy wyświetlacz pokazujący poziom powietrza w różnych jednostkach. Mamy do wyboru 3 jednostki. Uruchamia się po podłączeniu kabla zasilającego do zapalniczki samochodowej. Po podłączeniu końcówki na przykład do koła wyświetli aktualne ciśnienie w oponie oraz wybraną jednostkę. Fajnym rozwiązaniem jest skrytka, wewnątrz której zmieścił się kabel zasilający, wężyk do pompowania, a także 3 końcówki, za pomocą których można napompować koła w samochodzie, piłki lub na przykład materace. Pełną recenzję do tego produktu znajdziecie na kanale oraz na stronie czajna.pl. Kolejny gadżet, który powinien znaleźć się w każdym samochodzie, to wideorejestrator. I znowu mamy tutaj firmę 70mai oraz konkurenta Viofo. Tutaj chciałbym przedstawić Wam 4 ciekawe modele do $150, po 2 z każdej firmy. Na początku firma 70mai i najpopularniejsza kamerka 70mai Pro. Używam jej aktualnie na co dzień w samochodzie. Standardowa cena wynosi około $55, a w promocji można ją dostać nawet za 40-45 dolarów. I mowa tutaj o wersji bez GPS-a. Wyposażona została w optykę od Sony IMX 335.
I może nagrywać wideo w rozdzielczości 1944p. Kąt widzenia wynosi 140 stopni. Posiada system monitorujący zaparkowany samochód, system WDR, system ADAS. W urządzeniu zamontowano akumulator o pojemności 500 mAh, umożliwiający podtrzymywanie czasu, daty i bezpieczne zakończenie nagrywanego pliku. Wyposażono jest także w asystenta głosowego, który może zrobić zdjęcie lub nagrać film. Wszystkie parametry można zmienić we wbudowanym ekranie lub w aplikacji 70mai. Druga propozycja od firmy 70mai to najnowszy model A800, który jest aktualnie topowym wideorejestratorem tego producenta. Koszt waha się od $90 w górę za samą kamerkę przednią lub powyżej $120 z dodatkową kamerką tylną. Oferuje nagrywanie w rozdzielczości 4K Ultra HD z technologią Dual Vision. Wyposażona jest w optykę Sony IMX 415 z kątem widzenia 140 stopni. W trybie pojedynczej kamerki może nagrywać w jakości 4K Ultra HD, natomiast po podpięciu drugiej kamery rozdzielczość spada na 1600p. Znajdziemy tam oczywiście funkcje dostępne z poprzednich modeli, to jest ADAS czy tryb parkingowy. No i teraz przejdźmy do marki Viofo. Tutaj modelem, który chciałbym Wam przedstawić, jest Viofo A119 V3, która jest udoskonaloną wersją modelu A119, wzbogaconą m.in. o lepszą optykę, chipset oraz tryby parkingowe. Koszt na AliExpress waha się w okolicach 90 do 150 dolarów w zależności od zestawu. Kamera wyposażona jest w optykę taką jak model 70mai Pro, czyli Sony IMX 335 z kątem widzenia 140 stopni. Pozwala na rejestrowanie nagrań z rozdzielczością 2K oraz 1600p. Nagrywa także obraz Full HD z prędkością 60 klatek na sekundę. Ma funkcje znane z innych kamer samochodowych, m.in. autostart, pętle, detekcję ruchu, tryb parkingowy. Drugą propozycja od Viofo to model A129G Duo. W promocji można ją dostać nawet za $115, bez promocji około $150. Jest to pierwsza kamerka marki Viofo nagrywająca jednocześnie obraz z przodu i z tyłu. W obu kamerkach zastosowano przetwornik obrazu Sony IMX 291 Starvis. Zestaw składa się z dwóch urządzeń, główny rejestrator przyczepiany na przednią szybę oraz dodatkowa kamera do zamontowania na tylnej szybie. W zakresie rozdzielczości nagrywania do wyboru jest Full HD 60 i 30 klatek oraz HD 120, 60 i 30 klatek. W kamerze znajdziemy tryb WDR, czujnik wstrząsów oraz tryb parkingowy. Ma wbudowany moduł GPS, za pomocą którego rejestrowana jest trasa oraz prędkość. Dodatkowym atutem są kondensatory zamiast baterii. Wszystko może być obsługiwane w języku polskim. Lokalizator ST-901 to urządzenie przeznaczone do każdego rodzaju pojazdu, samochodów, pojazdów ciężarowych, maszyn budowlanych, łodzi czy motocykli. Wykorzystywany jest do kontroli położenia pojazdu, działa w oparciu o istniejące sieci GSM, GPRS i satelity GPS. Na AliExpress dostępne są dwie wersje, jedna wspierająca sieć 2G, natomiast druga wspierająca sieć 3G. 2G kosztuje około $15, natomiast 3G jest dwukrotnie droższa i w obu przypadkach możliwa jest dostawa z polskiego magazynu. Urządzenie jest bardzo intuicyjne i nie wymaga specjalistycznej wiedzy. Wystarczy zakupić kartę SIM dowolnego operatora i zainstalować urządzenie w samochodzie. Świetnie sprawdza się z kartą Play i formułą od nowa, która jest bez terminu ważności. Według opinii kupujących przez pół roku średnia miesięczna to 30 MB. Aplikacja oraz strona www jest intuicyjna i prosta w użytkowaniu. Można poprosić nawet o utworzenie konta do zarządzania wszystkimi urządzeniami. Komunikaty po spersonalizowaniu przychodzą idealnie, jest bardzo dokładne położenie urządzenia. Dodatkowo jest wyposażone w baterię, dzięki której możemy również zlokalizować pojazd po odłączeniu zasilania. Ostatnia propozycja to urządzenie 3 w 1 od firmy Baseus. Jest to ładowarka, Transmitter FM oraz zestaw głośno mówiący. Dzięki temu nawet starsze radia samochodowe, takie bez Bluetooth czy MP3, mogą działać jako odtwarzacz muzyki lub jako zestaw głośno mówiący i dodatkowo mamy ładowarkę. Koszt takiego gadżetu to około $12, czasami dostępny jest z polskiego magazynu. Czas dostawy z Chin to mniej więcej 2 tygodnie. Linki do wszystkich omawianych produktów znajdziecie w opisie pod filmikiem. Zapraszam również na stronę czajna.pl, na której znajdziecie wiele ciekawych recenzji, kuponów oraz kodów rabatowych. Jeśli się podobało i chcielibyście więcej takich zestawień, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał.